Swojej górnej alejki, bo tutaj fala minionów korzystnie się ustawia pod wieżę.
Tylko jest szóstka.
Szygenda ma ulti, no właśnie.
Jest szóstka od Kayle, są też zasięgowe autoataki, ale widzimy, że wchodzi tutaj już Leku.
Czy Czekolad w ogóle będzie tu teleportował? Pierwsze obrażenia zanegowane przez Ultimate. Syndra tu się pojawia, doskakuje również Lee Sin, to będzie pierwsza krew dla dżentelmenów, którą zgarnie. Zgarnie ją autoatakiem Syndra, więc mnóstwo zasobów zainwestowane, ale się udało, na bocie przetrwa również Blue. Ale Ago i tak tu zejdzie.
No właśnie, i pamiętajmy, że Ago będzie w stanie po prostu wykurzyć tutaj przeciwników, chociaż idzie rozpędzony Zanzarah.
Oj tak, i ta eliminacja będzie gwarantowana. Pytanie co z Dambajem, bo Zanzarah idzie do przodu, tak jest, ściąga rywala prosto po strzałę.
Hop, ma szóstkę!
Ten flash i tak spóźniony. Dwa trupy dla gościa, który i tak ma najlepsze K D A w lidze. Poznajcie Zanzaracha.
Grać tym Varusem przeciwko lepszej drużynie, jeżeli nie jesteś dobrze skoordynowany, bo to nie jest postać, która cię solo pokeruje.
O tak, ale ten na maksymalnym zasięgu zespół łańcuchów bardzo pomaga i proszę bardzo, Tahm Kencha! Nikt nie połknie, jeśli to jest Tahm Kench. I proszę bardzo, Zanzarah triple kill <laughs> ostatecznie. No w końcu Skarner e, będzie się farmił.
O Ornie oraz o Lee Sinie.
I...
No i jasne, trochę pognębisz tutaj Kayle. Czy nawet Hosi znalazłby tutaj zabójstwo? Widzimy, że ogłuszenie trafia. Oj, nie starczyło obrażeń.
Aj, Szygenda tutaj dmucha na zimne. Resztkę many Syndra użyła tutaj Q. No ale właśnie jest ten ultimate, który dawał bezpieczeństwo, lecz Ago odpowie.
Właśnie, jak odpowie teleportacja od Woolite'a.
<laughs> Okej, Hosi ledwo przeżył. Woolite ewentualnie wznowi tutaj pogoń. Nadciąga również Zanzarah. Czy Predator jest aktywowany? Tak, idzie prosto po zabójstwo. cztery zero, zaraz będzie rosyjski jungler. Tak jest, Czekolad mu w tym wszystkim pomaga. I ta riposta jest na medal. Ago idzie po szóste zwycięstwo. Bo przewaga w złocie to już cztery tysiące. Dla nich priorytetem było w tym, tamtym meczu i domyślam się, że i w tym przede wszystkim czerpać przyjemność, czerpać dobrą e, zabawę z tego wszystkiego i myślę, że się dobrze bawią. <laughs> To wygląda jak dobra zabawa, jeśli jesteś po stronie Ago Rogue. Jednego eliminują od razu, z latarnią kombo nie siadło. Ale czy to ma znaczenie, bo Czekolad i tak uśpił rywala, Blue będzie w sporych tarapatach, zginie prawdopodobnie po raz trzeci, bo Czekolad cały czas się nad nim znęca, Ignite od Thresha dobija rywala, cała drużyna dobije wieżę i Ago nie zostawia suchej nitki na dżentelmenach.
No, chociaż widzimy, że troszkę od baraż, Dambaj ma apetyt na więcej. Okej, czekolad, to było naprawdę bliskie.
Prawdopodobnie będą oblegali kolejną, albo zejdą na Heralda.
No, ta fala niby całkiem spora, ale może być łatwo skrócona przez Orna, no właśnie, który ma cały czas full H P, więc...
Oj, oj, oj. <laughs> Co? <laughs> Prysnął nam w tym momencie Dambaj.
Uwaga, nadchodzi!
Ta dawka obrażeń jest absolutnie nie do wytrzymania.
Tutaj
Proszę bardzo. Festiwal popisu umiejętności.
Polskie G dwa? Tak chcieli się nazywać, przynajmniej w zeszłym sezonie, kiedy to Czekolad na splicie wygrywał grę. Ale Michał, mam dla ciebie konkurs. Okej, może...
Ilu zawodników dżentelmenów padnie?
Okej, może o tym zaraz. Okej, to, to jest drugi konkurs. Możesz obstawić już teraz.
O, oj, Czekolad.
Trzech? Czterech?
Jeden na dwóch. Tutaj aż tak łatwo nie będzie. Potrzebuje wsparcia drużyny. Jest jednak zegarek. Tego się po prostu nie spodziewałem. I chyba Diagu też. Szygenda ten ultimate na siebie. Nie wiem, czy to było zamierzone, ale nie wiem, czy to ma również znaczenie.
Ale będzie w stanie odpychać te miniony.
Oj. To była ta próba, o której mówiłem swoją drogą, ale chyba sami wymanewrowali się w tym polu.
Ale nie wyszło. I, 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 teraz, i, i, I teraz mają powierzę.
<laughs>
Właśnie o tym mówiłem przed chwilą, że jeden Maciek za daleko.
O.
Może być problem. O rany, jeszcze usunął się tutaj yy, Dambaj za zasięg.
O! Dambaj My! Kompletnie odinstalowane League of Legends przez Woolite'a i Czekolada. Przyszli mu na komputer i wcisnęli uninstall. I co można powiedzieć, to nie jest gra, w którą gra się po prostu lekko. Trymbi z popisowymi hookami, lecz drużyna chyba mówi już stop. Za dużo tej farsy. Lepiej podejść pod inhibitor i brać co nasze, tym bardziej, że Szygenda przygotował drugi. Wtedy byli w zupełnie innym składzie. Więcej gier wygrał Benek niż Diagu. Do tego zmierzam.
Więcej gier wygrał K F C Generous niż Leku, ale ten skład będziemy rozliczać pod koniec sezonu. Na razie obserwujmy AGO Rogue, które wygląda jak naprawdę dominatorzy Ultraligi. sześć do zera na ich koncie, kiedy upadnie Nexus.
I kompletnie stompują dżentelmenów. Panie i panowie, poznajcie AGO Rogue.